Powiat szczecinecki już od dłuższego czasu współpracuje z Lasami Państwowymi, realizując wiele ciekawych, ważnych inwestycji drogowych. Przy tej okazji zawsze budowane są bardzo atrakcyjne montaże finansowe, same zadania realizowane są bardzo szybko, a po naszych drogach jeździ się przede wszystkim komfortowo i bezpiecznie. Dzisiaj powiat szczecinecki podpisze kolejne umowy z dwoma nadleśnictwami, Nadleśnictwem Czaplinek dotyczącą remontu cztery i pół kilometrowego odcinka drogi Storkowo-Wielawino oraz Nadleśnictwem Szczecinek dotyczącą remontu ponad dwa i pół kilometrowego odcinka drogi Szczecinek-Gałowo. Drodzy Państwo, pozwólcie, że w pierwszej kolejności przywitam bardzo serdecznie dyrektor Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Szczecinku, panią Violettę Koper-Staszowską, która pełni tę funkcję od stosunkowo niedługiego czasu i gości w naszym urzędzie po raz pierwszy.
Dzień dobry.
Pani dyrektor, witamy, jest nam bardzo miło.
Dzień dobry.
Witamy również serdecznie nadleśniczego Nadleśnictwa Czaplinek, pana Daniela Lemkę oraz nadleśniczego Nadleśnictwa Szczecinek Marcina Kowalskiego. Powiat szczecinecki oczywiście reprezentuje pan starosta Krzysztof Lis oraz pani skarbnik Ewa Mikłasz. Witamy. Teraz już oddaję głos panu staroście. Panie starosto, prosimy o szczegóły dotyczące obu inwestycji.
Proszę Państwa, na początku oczywiście miło nam jest tak zacną kadrę Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych gościć w murach starostwa. Cieszę się z tego ogromnie, ale też cieszę się z tego, że <clears throat> faktycznie jako samorząd powiatowy możemy mówić o tych kolejnych umowach związanych z współfinansowaniem zadań inwestycyjnych drogowych. Dla nas to jest niesamowita sprawa, dlatego że te środki finansowe, w tym montażu finansowym, mają naprawdę duże znaczenie, że te zadania są ujęte do realizacji w budżecie powiatu szczecineckiego. Akurat w tych dwóch przypadkach, jeżeli chodzi o i drogę Storkowo-Wielawino i Bugno-Gałowo, to mamy taki montaż, że oprócz oczywiście środków finansowych, które otrzymaliśmy, czy otrzymamy za chwilę podpisując umowę z Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych, czy poprzez nadleśnictwa, mamy również dofinansowanie rządowego programu przebudowy dróg lokalnych. Więc gdybyśmy spojrzeli na montaż finansowy, to lepszego sobie nie można wymarzyć, bo w zakresie tego, co jest związane z Bugno-Gałowo, to milion czterdzieści osiem tysięcy nadleśnictwo, a milion sześćdziesiąt cztery tysiące rządowy program przebudowy dróg lokalnych, a wartość zadania jest dwa miliony sto pięćdziesiąt, tak szacowane przynajmniej, więc jesteśmy jeszcze przy, na chwilę przed procedurą przetargową. I drugie zadanie Wielawino, Storkowo-Wielawino. Tutaj mamy dofinansowanie rządowego programu przebudowy dróg lokalnych dwa miliony sto pięćdziesiąt cztery tysiące, z nadleśnictwa Czaplinek trzy miliony, a jesteśmy po przetargu i, i po przetargu mamy kwotę cztery miliony czterysta tysięcy, więc jeszcze nam tutaj zostanie środków finansowych, zapewne będziemy też o tym rozmawiać, jak ewentualnie być może rozszerzyć zadania. To jest inna kwestia. Też chcę powiedzieć, że poprzez faktycznie tą bardzo dobrą współpracę i z Regionalną Dyrekcją, i z nadleśniczymi, my w tym roku również mieliśmy pięćset tysięcy dofinansowania do przebudowy odcinka drogi w gminie Borne Sulinowo, to jest Dolne Silnowo, łącznie tam z takim mostem, który jest niezmiernie ważny dla takiego ruchu transportu, wywozu drewna z, z, też z okolic nadleśnictwa. No i realizujemy teraz też taką drogę związaną z przebudową też jej odcinka nawierzchnia szutrowa Starowice Jeziorna, dofinansowanie z Regionalnej Dyrekcji z Nadleśnictwa dwieście dwadzieścia dwa tysiące złotych, a wartość zadania prawie trzysta tysięcy, więc tutaj ten montaż finansowy, te środki finansowe są bardzo duże, ogromne i za to bardzo, bardzo serdecznie dziękuję całemu zespołowi Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych, panom nadleśniczym, bo nad tymi wnioskami razem pracowaliśmy, tak? Myśmy do, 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 dopieszczali te wnioski, aby one faktycznie były jak najlepiej sporządzone. Drodzy Państwo, ja tak sobie policzyłem, tylko w tym roku cztery miliony siedemset siedemdziesiąt tysięcy złotych to są środki finansowe, które otrzymamy na wsparcie przebudowy dróg powiatowych z instytucji leśnych. Natomiast też wspomnę, bo to nie jest nasze pierwsze zadanie, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czyli w roku ubiegłym, przebudowaliśmy taki odcinek drogi, trzeci etap do miejscowości Żółtnica i tam otrzymaliśmy osiemset pięć tysięcy złotych, więc to też było ważne, dlatego że tam mieliśmy dofinansowanie i z Rządowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, i z Urzędu Marszałkowskiego Fundusz Ochrony Gruntów Rolnych. Tak naprawdę samorząd powiatowy nie za dużo dołożył do realizacji tego zadania, a to był ostatni odcinek, który dokończył nam Żółtnicę. No i oczywiście w tej kadencji samorządu powiatowego w dwa tysiące dziewiętnastym roku przebudowaliśmy taki duży odcinek, ważny odcinek drogi do miejscowości Dziki z poszerzeniem do sześciu metrów, z przebudową mostu, zadanie prawie pięć i pół miliona złotych i dofinansowanie otrzymaliśmy trzy miliony też w ramach tych środków, które i generalna, i regionalna, i nadleśnictwa mają do dyspozycji. A, tem, a zatem jakbyście tak spojrzeli, to sobie dosłownie wypisałem osiem milionów pięćset siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Chylę ogromne czoło, pani dyrektor, panowie nadleśniczy i obecni, tych, których tutaj nie ma, a z którymi podpisywaliśmy za takie umowy, za takie wsparcie, za taką pomoc, bo to jest naprawdę niesamowite i cieszę się ogromnie, że jako powiat szczecinecki, jako samorząd powiatu szczecineckiego z tych środków możemy i mogliśmy skorzystać. Mamy jeszcze taki jeden wniosek złożony, on wiem, że chyba jest w jakiejś tam rezerwie. Nawet wczoraj mieliśmy spotkanie na drodze do Nadarzyc z nadleśniczym Bornego Sulinowa, bo tam dwa przepusty dosłownie nam uciekają Rozwalają się przyczółki. Być może jakaś szansa będzie też, żeby z tej rezerwy gdzieś tam ten wniosek się znalazł. Jak nie teraz, to być może będziemy mówić o, o możliwości wsparcia w następnym roku, ale to tylko pokazuje, że tutaj znajdujemy wspólne, dobre działanie, wspólne rozwiązania i dzięki temu te nasze drogi będą w o wiele lepszym stanie i bez, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o ruch pojazdów, a szczególnie tych wysokotonażowych. Jeszcze raz wszystkim pani dyrektor i panom bardzo serdecznie za to dziękuję.
Dziękuję Panie Starosto. Pani dyrektor, bardzo prosimy.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło być tutaj po raz pierwszy, ale z takiej fajnej, dobrej okazji, bo to jest radość nie tylko dla Lasów Państwowych, ale też tutaj dla wszystkich mieszkańców. Drogi tutaj powiatowe są coraz lepsze. Też dzięki pieniądzom Lasom Państwowym, ale dzięki temu, że też tutaj jest bardzo dobra gospodarka prowadzona w tym zakresie. Oczywiście jest jeszcze też wiele do zrobienia i na pewno kolejne wnioski i kolejne projekty będziemy tutaj wspólnie realizować. Tylko w tym roku Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Szczecinku złożyła ponad siedemdziesiąt wniosków na remonty, modernizację, przebudowę dróg. Dzięki wsparciu pracowników nadleśnictw, panów nadleśniczych, ale również pracowników merytorycznych, większość tych wniosków zostało zaopiniowanych i rozpatrzonych pozytywnie, z czego bardzo się cieszymy. Co mogę powiedzieć? Panie starosto, ciąg dalszy na pewno nastąpi. Oddaję głos również panom nadleśniczym, ponieważ no to oni bezpośrednio już współpracują i największą pracę to oni razem ze swoimi pracownikami wykonali.
Ja również chciałem bardzo podziękować. No, terminy były napięte, ale panie starosto, wspólnym wysiłkiem udało się w terminie wniosek złożyć na duże środki. Te środki, myślę, to jest ważne, pozostaną, będą służyły lokalnej społeczności i myślę, że również, tak jak rozmawialiśmy, w zanadrzu są następne projekty. Myślę, że będą równie, również z sukcesem aplikowane jak te poprzednie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Ja pozostaję się cieszyć z tego, że pieniądze, które udaje nam się uzyskać, zostają tutaj w naszych tych lokalnych małych ojczyznach. Cieszymy się z tego, że podnosi, podnosi się bezpieczeństwo ruchu, podnosi się, jak powiedział pan starosta, komfort jazdy, podnosi się również tonaż tych dróg, z którego lasy państwowe i kontrahenci lasów państwowych również korzystają, a między innymi dzięki naszym dotacjom udaje się naprawić, wyremontować, czy czasami nawet zbudować drogi, czasami do miejscowości małych, o których często trochę zapominamy przy tych dużych pieniądzach. Także no, mamy nadzieję, że te pieniądze wszystkim nam będą służyły, a tak jak pani dyrektor i pan starosta wspomniał, że ciąg dalszy nastąpi.